Super byłoby wiedzieć, które działania marketingowe przyciągają nam z jaką jakością leady, no bo znowu z punktu widzenia takiego <laughs> zwykłego systemu analitycznego, czy też programu reklamowego, jakim jest Google Ads czy Meta Ads, jak robimy działania i robimy tą konwersję wypełniania formularza, to praktycznie na tym nasza robota się kończy, nie? Bo mówimy klientowi, drogi kliencie, lead, lead, jest lead? Jest. Chciałeś sto? Masz sto pięć, nie? No i super. Mhm. Tylko klient potem do ciebie dzwoni, mówi, panie Sebastianie, panie Maćku, no fajnie, że było więcej tych leadów niż się umawialiśmy, ale problem polega na tym, że tylko połowa skonwertowała, albo że żaden nie skonwertował.
Żaden nie skonwertował.
No to wtedy możemy powiedzieć, no to musi, drogi kliencie, popracować nad, załóżmy tam, e, lepszym story, lepszą bajerą, albo zmienić sobie dział sprzedaży, albo najlepiej stronę internetową, nie?
Mhm.
No i to wszyscy przez to już przechodziliśmy. I czasami to jest prawdą, żebyśmy mieli jasność, ale nie zawsze to jest prawdą, bo ta prawda leży gdzieś po środku i właśnie, żeby pomóc takiemu klientowi zrozumieć, dlaczego to wygląda tak, a nie inaczej, super byłoby mieć do tego chociażby jakieś dane, które będą mówiły, dlaczego tak się stało, a tak się nie stało i dlatego chociażby znowu połączenie tego z C R M-em albo jakąś zewnętrzną bazą, gdzie te wszystkie leady są przeprocesowane, znowu nam pokazuje, na którym etapie ten lead utknął albo dlaczego ten lead był mało wartościowy.